Siema, na dzisiejszy zdraping zakupiłem 20 nowych zdrapek Lucky 7. Zapraszam wszystkich do oglądania. Zasady gry. Jeżeli jakakolwiek z Twoich liczb jest taka sama jak któraś z wygrywających liczb, wygrałeś przypisaną do niej kwotę. Znajdź siódemkę i wygraj przypisaną do niej kwotę. Wygrane sumują się. Bonus. Znajdź podkowę i wygraj 10 zł. Zacznijmy od bonusu. Kwiat. Wygrywające liczby 11, 16. Twoje liczby 19, 21, 25, 24, 22, 13, 18 i 26. Zdrapka jest pusta. Następna. W bonusie mamy słońce. Wygrywające liczby 28 i 29. A moje liczby to 11, 13, 30, było blisko, 15, 16, 12, 19 i 18. Nie ma nic. W bonusie mamy księżyc. Wygrywające liczby 15, 29. Moje liczby to tak: 19, 21, 28, 14, 25, 13, 12 i 23. Niestety nie ma nic. Słońce. Wygrywające liczby 18, 28. Moje liczby to 30, 23, 29, 15, 18. Mamy 2 złote. 21, 13 i 23. Także jest pierwsza już wygrana. Gramy dalej. W bonusie jest słońce. Wygrywające liczby 16, 13. Moje liczby to 12, było blisko, 14, 23, 21, 11, 24, 18 i 29.
Księżyc 26, 11, 22, 24, 21, 23, 16, 14, 25 i 13. Kwiat, wygrywające liczby 16, 19. Moje liczby to 15, 18, mamy 16, 4 złote, 22, 11, 29, 21 i 14. Że jest kolejna wygrana. Bonus. Słońce. Wygrywające liczby 30, 16, a moje liczby to 23, 13, 26, 19, 12, 24, 14 i 15. Zdrapka jest pusta. Kwiat, wygrywające liczby 26, 15. Moje liczby to 26, 2 złote. Drugie 26, 2 złote, fajnie. 14, trzecie 26, 22, teraz 15, już 4 są cyfry. 26 i 28. No, całkiem fajnie. Czyli jest tak 2, 4, 6, 8, 10 złotych. Super. Kolejna. W bonusie mamy kwiat, wygrywające liczby 30, 19. Moje liczby to 23, siódemkę mam, 2 złote, super. 26, 16, 18, 11, 30, kolejne 2 złote i 28. No, to nie jest tak źle już.
Kolejna zdrapka. W bonusie mamy księżyc. Wygrywające liczby 30, 23. Moje liczby to 24, 19, 16, 12, 22, 13, 21 i 15. Zdrapka jest pusta. Bonus. W bonusie mamy kwiat. Wygrywające liczby 21, 15. Moje liczby 19, 13, 16, 26, 24, 14, 12 i 25. Nie ma nic. Słońce. Wygrywające liczby 16, 22. Moje liczby to 19, 28, 25, 13, 15, 18, 24 i 26. Kolejna zdrapka. W bonusie mamy kwiat. Chociaż raz by mogła być podkowa, byłoby fajnie. Wygrywające liczby to 21, 26. Mamy tak, 28, 11, 29, 18, 22, 30, 13 i 25. Nie ma nic. Szkoda. Słońce. Wygrywające liczby 19, 26 i mamy tak 21, 28, 16, 24, 13, 22, 11 i 25. Słońce. Wygrywające liczby 12, 23. Moje liczby to 19, 18, 21, 14, 28, 26, 24 i 30.
Bonus, kwiat, wygrywające liczby 23, 11. Moje liczby to 24, było blisko, 25, 21, 28, 13, 19, 15 i 30. Zostały jeszcze 3 zdrapki. Oby wszystkie były wygrane. W bonusie mamy tak, księżyc, wygrywające liczby 16, 19. Moje liczby to 14, 13, 22, 24, 11, 25, 28 i 12. Zdrapka jest pusta, szkoda. Bonus. Księżyc, wygrywające liczby 12, 24. Moje liczby to 19, 25, 26, 15, 29, 18, 23 i 22. Ostatnia zdrapka. W bonusie mamy kwiat. Wygrywające liczby to 18 i 23. I mamy tak: 24, 11, 14, 12, 26, 16, 28 i 25. Także dzisiejsza wygrana to tak: 4, 8, 10 i 10, 20 zł. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Cześć.